Złamawszy na pancerz przy po pochodniach, co z krajwi grają około twych kolan. Miecz wawrzynem zielon i gromnic, płakaniem dziś polan rwie się sokół i koń twój podrywa stopę jak tancerz. Co? To było łatwe. Gdy pomoże, nie pomoże, to pomoże, może, morze. A gdy morze nie pomoże, to pomoże może las. Jak pomoże, nie pomoże, to pomoże może, morze, a jak, nie, a jak morze nie pomoże, to pomoże może Gdańsk. Pojedziemy na Pomorze, jak pomoże, nie pomoże, to pomoże może morze, a jak morze nie pomoże, to pomoże może Hel. LOL? Leży Jerzy na wieży i nie wierzy, że a drugiej wieży leży... <laughs> Drugi Jerzy. Leży Jerzy na wieży i nie wierzy, że leży na wieży. Leży Jerzy na wieży i nie wierzy, że na wieży leży dużo jeży. Leży wie... Le... Leży Jerzy na wieży i nie wierzy, że na wieży leży stado jezo... Jeżo... Jeżo... <laughs> Jeżo zwierzy. Leży Jerzy na wieży i nie, wie, nie wierzy, że woz mu się jeży od pisków nietoperzy. Leży Jerzy na wieży i nie wierzy, że woz mu się jeży na tej wieży, na której leży. Leży Jerzy koło wieży i nie wierzy, że na wieży leży gniazdo nietoperzy. Leży Jerzy obok wieży i nie wierzy, że na wieży jeszcze jeden leży Jerzy. Leży Jerzy koło wieży i nie wierzy, że na wieży leży jeszcze jeden Jerzy. LOL! W sumie nawet to znałam, nie? Znaczy nie znałam tego. Mała muszka z podłu opuszki chciała mieć różowe nóżki. Różdżką, ró, różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po, po cóż czary moja muszko, róż, różże muszczkiem, a nie różdżką. Wyrzuć wreszcie różdżkę mrużki, a unurzaj w nóżki różki. Co? A unurzaj, a unurzaj w, róż, w różu nóżki. Czekajcie, poszukam jeszcze A!
Moja grucha to mój cały świat, gdy ją walę, to ubywa lat, nie chcę zmian.
Normalny? Poproszę tryb normalny.
Odejdźcie precz, dziewuchy, moim życiem jest walenie gruchy.
O! Normal dwa.